Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie z dalszych zmagań tutaj na gospodarstwie z ojcem. Jak widzicie, lecę od razu tutaj na pole już z sześćdziesiątki. Jadę z siewnikiem. Jadę siać już kukurydzę na ziarno. Ojciec już od rana wałkuje, wałkował mi, że dzisiaj koniecznie trzeba posiać kukurydzę. No i w końcu no wstałem, zjadłem śniadanie. No i trzeba ruszać w siew. Będziemy siać kukurydzę na ziarno na największym polu. Trochę się zejdzie z tym. Niestety dzisiejszy materiał będzie bardziej widać poświęcony. Yy, to jedziemy. Rozpoczynamy od razu robotę. No. I akurat na teraz ciężko w górę. No może te sianie w miarę, w miarę szybko przejdzie. Także to ładnie idzie. No tylko przerzucę te biegi, bo to opór stawia. Trochę i chwastu przyszło, niestety. Pole było przez dłuższy czas nieuprawiane, nietykane, no i efekt właśnie widzicie jaki jest. No jest jak jest. I niestety nic się z tym no nie da teraz, no bez to chwilę zrobić. Znaczy no można by było e, oczywiście e, opryskać i <clears throat> czekać aż e, siądzie, no ale ojciec jak to ojciec. On idzie w swoją politykę niestety. A ja muszę czasem tę jego politykę znosić. Dobra, teraz tak powolutku. No tutaj część kukury-, część yy, pola pewnie pójdzie na, na kukurydzę, na sieczkę, a część na ziarno. No a to dlatego wiadomo, że yy, że jak na razie bynajmniej mm, nie potrzeba mi. O, właśnie trochę gazu.
Aż tyle kukurydzy na sieczkę, a z tego pola naprawdę bardzo dużo będzie tej, tej, tej kukurydzy. Jak jeszcze się dobrze zapielęgnuje, to już w ogóle będzie tu sporo. Dlatego trzeba będzie... Yy, o, pielęgnacja wiadomo będzie wykonana jak na najwyższym poziomie, dlatego część pójdzie na ziarno, część na, na kiszonkę, no bo to nie, nie mam takiej pryzmy, żeby kurczę tego tak zmieścić. Hmm. Dobra. I powolutku, no właśnie jakoś tam tutaj ja sobie zobaczę z ciekawości, jak to wygląda sytuacja. No jest, jest trochę co tutaj. Oj. Jest trochę co robić. Nie. O, dobra. Myślałem, że nie siał, ale już sieje. Także fajnie. No i pomalutku, pomalutku będziemy siać tą kukurydzę. Będzie tego towaru, będzie jednak. No powolutku. Powoli, powoli. O!
No i wam powiem, tak teraz troszeczkę rozmyślałem ostatnio na temat e, też ciągnika napędowego. E, no i pewnie będę chciał też z ojcem przedebatować ten temat, no bo ciągnik z napędem by się też przydał nam. Zawsze lepiej by ten uciąg był znacznie lepszy, bo na razie no to beznapędowce. I przydałoby się coś, kurczę, znaleźć. Fajnie by było. I także, także jest to do prze-, będzie teraz do przemyślenia. O! A że teraz dociągnął. Żebym przeciągnął normalnie. No i już trochę, no jakoś idzie ta robota, jest dosyć, dosyć. Już tak całkiem, całkiem posiane. Mm, dobra, do tyłu. Jeszcze tak. No i teraz trzeba będzie przemknąć tamtą. Już trochę dłużej, ale pewnie będę musiał uzupełnić e, nasiona. Bo oczywiście ja nie brałem sobie na zapas. No mógłbym jednak wziąć, kurczę, bo ten na te pole to no ono nie jest małe. Więc to jest największy kawałek. Więc trochę się zejdzie. No ale to na spokojnie. Zresztą jakichś wielkich tam <clears throat> problemów. Daleko do domu nie mam, no to tam sobie od razu kurde tu tego yy, zasypię. Worków ile. Nie, no powinno mi na spokojnie starczyć akurat do końca. Nie będę musiał zasuwać. No dzisiaj materiał taki dosyć, dosyć yy, krótszy się niestety, bo yy, czas nagli, nie mam też czasu tak zbytnio yy, dłuższych, na razie dłuższego materiału zrealizować. Ale mam nadzieję, że już następne się uda bez problemu. No tak naprawdę wszystko y, wyjdzie ostatecznie jeszcze w praniu. O, proszę bardzo, jeszcze omijaka, żebym tu pacnął. Trzeba to będzie poprawić, no bo jak to tak?
Cyk. O. No i elegancko. I jak tam sytuacja? O kurde. Dobra, to trzeba będzie i tak wrócić po nasiona, no bo inaczej no to nie zrobimy żadnej dobrej roboty w takiej sytuacji. Także jazda. No trzeba zasypać będzie. I dalej akurat siać, no ale to już tą drogę to zrela-, zrelacjonuję z wami. Wrócę na gospodarstwo. Wysypiewa i pewnie tam się z wami już pożegnam. No bo tu się zejdzie. O, a czasu nie ma. Jest trochę roboty, ja chcę to szybko skończyć, żeby już później mieć wieczór mordy, wolny i na jakąś imprezę sobie może skoczyć, no. Mhm. Jeszcze kronikarka zaczyna się, kamerka coś mi tu zaczyna świrować. Ma ona też te swoje kaprysy niestety już, no ale co zrobić? No nic nie zrobić. Nie, nie da się nic zrobić. Musi być tak jak jest. Jak na razie. O kurde. Naprawdę, do tego pola, do tego to jest trochę tych kilometrów troszkę do przejechania. No dobra, się ciągnikiem to szybko, szybko. I jazda. O kur... I od razu na koło go podniosło. Skubańca. Trawa. Posesję. Styczny. No i od razu tutaj pod nawozy i nasiona. No. No ja tu się z wami pożegnam. Mam nadzieję, że materiał wam się, no dosyć krótki, no ale zawsze spodobał. Zapraszam do kolejnych materiałów. Mój Ziutek i do zobaczenia. Na razie, cześć.